Witajcie moi drodzy, a w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o kolejnym ważnym, może nawet jednym z najważniejszych, z najpopularniejszych leków z grupy S S R I, czyli z grupy selektywnych inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny, a mianowicie o fluoksetynie. Fluoksetyna znana często w literaturze, tak, pod nazwą Prozac, tak, ten słynny Prozac stosowany, wprowadzony w Stanach Zjednoczonych przez wielu lat, no to właśnie fluoksetyna. Podaję nazwę handlową Prozac, bo akurat w Polsce nie, nie, nie nabywamy tego leku pod tą nazwą handlową, są różne nazwy handlowe, ale ja, jak Państwo wiecie, na tym kanale nie reklamuję żadnych konkretnych producentów, nie reklamuję żadnych firm farmaceutycznych, nie współpracuję z żadnymi firmami farmaceutycznymi, w związku z tym używam wyłącznie, wyłącznie nazw międzynarodowych. Zdarza mi się użycie nazwy <clears throat> handlowej w przypadku leku, który występuje tylko i wyłącznie na przykład w jednej formie, tak, prawda? Gdzie to tak naprawdę jest, jest tożsame, tak? Gdzie lek nie występuje pod innymi nazwami. Ale to rzadkość. W większości używam nazw międzynarodowych, tutaj używam nazwy fluoksetyna. Pokrótce przypomnę, inhibitor wychwytu zwrotnego serotoniny to taka substancja, która sprawia, że w szczelinach synaptycznych jakby zostaje nam ta serotonina podróżująca w takich małych neuropeptydowych pęcherzykach. No i to powoduje wzrost i poprawę nastroju, tak? Jesteśmy odważniejsi, mniej się boimy, mniej stresujemy, mamy więcej energii, mniej smutku i więcej radości. Oczywiście w takim, można powiedzieć, no, idealnym modelu. Tak? No, nie na wszystkich te leki działają, nie na wszystkich działają w sposób taki sam, e, więc tutaj już to wszystko jest do decyzji lekarzy, ale ponieważ te leki są mało obciążające, mają mało działań niepożądanych, no to są szeroko stosowane jako tak zwane leki pierwszego rzutu w depresji, tak? W zaburzeniach depresyjnych, zaburzeniach depresyjno-lękowych, które są oczywiście najczęściej występującymi zaburzeniami psychicznymi u wszystkich. Tak w zasadzie wszyscy na różnych etapach swojego życia na jakieś tam różnego rodzaju zaburzenia depresyjno-lękowe w większym czy w mniejszym stopniu cierpimy i jeżeli to się nasila, warto sięgnąć po fluoksetynę. Fluoksetyna stosowana jest w dawce takiej standardowej dwadzieścia miligramów i używamy jej albo właśnie w postaci takiej tabletki dwudziestomiligramowej, albo no, dwie bądź trzy tabletki, czyli możemy dojść maksymalnie do sześćdziesięciu miligramów. Kiedy stosujemy większe dawki? Oczywiście wtedy, kiedy dawka dwadzieścia nie skutkuje, ale co do zasady w przypadku anoreksji, w przypadku bulimii, no to tutaj najczęściej dochodzimy do tej dawcy, dawki czterdzieści czy sześćdziesiąt miligramów i je stosujemy właśnie w takich dawkach. Zaburzenie depresyjne, anoreksja, bulimia, P T S D, tak? To najczęstsze, najczęstsze wskazania do stosowania fluoksetyny. Pamiętajmy, że właśnie fluoksetyna w zaburzeniach odżywiania, anoreksja, bulimia jest lekiem z wyboru. Tak? Nie stosujemy tu innych leków, sięgamy po fluoksetynę, zwiększamy dawkę fluoksetyny, kontrolujemy wagę pacjenta, prawda? I w ten sposób prowadzimy od, na początku leczenie. Potem oczywiście możemy to w jakiś tam sposób modyfikować, prawda? Ale to jest właśnie ten lek z wyboru, tak leczy się zaburzenia odżywiania. Fluoksetyna. Jeśli chodzi o działania niepożądane, no to podobnie jak w przypadku innych S S R I, zazwyczaj zaburzenia apetytu, pobolewania brzucha, czasami zdarzają się jakieś krótkotrwałe biegunki, nudności, jadłowstręt, może być senność, no ale mogą się zdarzyć też zaburzenia snu w tym początkowym okresie, powiedzmy tydzień, maksymalnie do dwóch. Dajmy temu lekowi czas, zwłaszcza te pierwsze trzy dni są, są trudne, więc u niektórych pacjentów, którzy źle znoszą leki, możemy wprowadzać to tak etapowo, najpierw na przykład pół tabletki przez dwa, trzy dni, potem całą, całą tabletkę. No i jeżeli po kilku tygodniach ten lek no, nie jest satysfakcjonujący, ale nie daje jakichś działań niepożądanych, troszkę pomaga, jak to mówią pacjenci, no to decydujemy się zwiększyć tą dawkę, możemy dać półtorej tabletki, dwie tabletki, prawda? No do maksymalnej dawki sześćdziesiąt miligramów. To jest maksymalna dawka fluoksetyny, którą możemy stosować. Uwaga, lek ten stosujemy rano i stosujemy w jednym, w jednej dawce, tak? To nie jest tak, że bierzemy rano dwadzieścia, potem w południe dwadzieścia i wieczorem dwadzieścia. Nie, tak nie robimy. Owszem, zdarzają się pacjenci, mało jest takich pacjentów, którzy, nie wiem, pomylili się i zastosowali ten lek wieczorem i okazało się, że ten lek dobrze na nich działa, tak? No więc jeżeli pacjent jest zadowolony, no to ja nie widzę powodu, żeby to jakoś tam korygować, tak? Natomiast co do zasady dajemy w jednej dawce. Dawanie tego w kilku dawkach jest sprzeczne z zasadami farmakokinetyki tego leku, tak? W związku z tym jest bezsensowne, więc nie należy brać go kilkukrotnie w ciągu dnia. Jeżeli ktoś jest nieusatysfakcjonowany tą dawką dwadzieścia, to niech weźmie, nie wiem, czterdzieści, ale wtedy bierze naraz rano te dwie tabletki i bierzemy ten lek po jedzeniu. Jak innymi działaniami niepożądanymi, na które skarżą się pacjenci, no to między innymi też zaburzenia libido, tak? Zaburzenia czasami erekcji. No, to jest, to jest oczywiście wskazanie no, do takiego dokonania bilansu, tak? Czy pacjent, na czym pacjentowi bardziej zależy, ale być może trzeba wtedy wprowadzić czy jakiś lek poprawiający właśnie erekcję, o tym mówiłem w poprzednich odcinkach, czy też zmienić ten lek na zmienić ten lek na inny lek, który nieco mniej, że tak powiem, wpływa na to, na to libido, tak? Tak więc jakby takie działania niepożądane również fluoksetyny są, są przedstawiane. No, zdarza się, że pacjenci mówią o jakichś długotrwałych biegunkach, no rzeczywiście to oznacza, jeżeli to działanie niepożądane leku przedłuża się powyżej, nie wiem, tam dwóch tygodni, no to wtedy rzeczywiście lek trzeba odstawić, no pacjent nie może być, nie wiem, jakiś tam odwodniony, prawda?
i tak dalej. Jeśli chodzi o kwestię wieku, to stosujemy ten lek naprawdę tutaj bardzo szerokie wskazania wiekowe. Możemy dawać ten lek u dzieci, możemy dawać go u dorosłych, u osób starszych. Jest to lek prawie we wszystkich przypadkach refundowany. Piszemy ten lek na trzydzieści procent. Tak? Tak więc lekarze, nie psychiatrzy, lekarze rodzinni mogą też ten lek stosować, mogą dawać re-, re-, refundację. No często bezpiecznie jest, żeby pójść do psychiatry i psychiatra da wtedy takie zaświadczenie, że pacjent przyjmuje taki lek, wtedy lekarz rodzinny czasami taki lek może wypisywać, żeby się tam chronić przed, nie wiem, jakimiś tam, powiedzmy problemami, że, że potem fundusz odmówi refundacji. No, psychiatrzy tą refundację zawsze na ten lek mogą stosować. To zarówno psychiatrzy, którzy już są specjalistami psychiatrami, jak i osoby, które robią specjalizację dopiero, prawda, są w trakcie szkolenia specjalizacyjnego. Tak więc mm, lek, który jest w trzydziestu procentach refundacji, on nie jest przesadnie drogi, tam cena się waha od kilkunastu do kilku, tam chyba, nie wiem, dwudziestu paru złotych. Ehm, można to, można to łatwo sprawdzić. Ehm, no oczywiście mówimy o dawce dwadzieścia miligramów, tak? Jak ktoś bierze, nie wiem, czterdzieści czy sześćdziesiąt, no to będzie to wielokrotność tej, tej kwoty. Właściwie nie ma no, przeciwwskazań poza, poza, poza tym, że jeżeli faktycznie ktoś, ktoś no, źle reaguje na ten lek, no to musimy ten lek odstawić. Na pewno no, nie łączymy tego z inhibitorami M A O, tak? To podobnie jak w większości innych leków. No i na pewno trzeba pamiętać o tym, o czym mówiłem tutaj ileś odcinków wstecz, o zespole serotoninowym. Tak? Leki S S R I, takie właśnie również jak fluoksetyna, no niestety mogą wywołać zespół serotoninowy. Odsyłam do odcinka o zespole serotoninowym. Jest to groźny, śmiertelny, niebezpieczny, ale na szczęście bardzo, bardzo rzadkie powikłanie. Lekarz powinien uczulać pacjentów na <clears throat> możliwość pojawienia się tego. To jest oczywiście opisane w ulotce, o tym można przeczytać. Ja nie namawiam pacjentów do tego, żeby traktowali ulotki jak wyrocznie, ale jak najbardziej zachęcam, żeby się z tymi ulotkami zapoznawali i ewentualnie zadawali pytania, dyskutowali. Zespół serotoninowy jest bardzo groźnym powikłaniem i w szczególności, jeżeli byśmy na przykład łączyli takie leki z innymi S S R I-ami, co jest błędem, bo nie można stosować dwóch S S R I-ów, nie wiem, na przykład fluoksetyny i citalopramu, to jest błąd, ale na przykład niektórzy łączą z S N R I-ami, tak, z wenlafaksyną, to też tutaj trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, ponieważ no, połączenia takich leków mogą wywołać zespół serotoninowy, ale podkreślam, to jest sytuacja niezwykle, niezwykle rzadka. Proszę Państwa, to tyle <clears throat> o tym chyba najpopularniejszym, jednym chyba z pierwszych, może nawet pierwszym leku z grupy S S R I. Dobry lek, jak najbardziej polecam stosowanie. Bardzo dziękuję. Proszę tradycyjnie o subskrypcję, proszę o, proszę o komentarze, o pytania. Może Państwo macie jakieś doświadczenia, czy pozytywne, czy negatywne ze stosowania fluoksetyny. Proszę też o sugestie, o jakich lekach innych Państwo chcecie słyszeć, o których jeszcze na naszym kanale nie mówiłem. Bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie.